Edward? O kurde.
Jeszcze raz bardzo szczerze dziękuję panu za pomoc w budowie.
He?
Tak. Jeszcze kiedyś spotkamy. Ach.
Gadałeś z kimś?
E, tak, był tutaj jeden z tych łuczników. O, tam stoi, na polu.
Pomógł ci?
No, ładnie? Trzeba jeszcze tylko dać nazwę dla domu.
No.
To jest tutejszy zwyczaj, a bez tego nam nie pozwolą. Później wymyślimy. Ach.
I co, musiałeś chyba jeszcze pozbierać trochę materiałów?
No, przydałoby się. Ale w sumie mógł...
W sensie, czy ci zabrakło trochę z tych moich? I musiałeś pozbierać samemu, czy starczyło to, co ci dałem?
Mhm. Starczyło.
O, to w sam raz. Ale widzę, że tu jeszcze nic nie ma, a to dobrze, mam trochę pochodni i...
No.
No, drzwi, a drzwi już są, dobra, to... To jeszcze odgródź tu może, nie wiem, może pokoje, czy nie?
To w sumie... Dobrze, no to dzielimy na dwa czy cztery. Jeśli chcesz mieć osobny pokój? Możemy zrobić tak jak w naszym starym domu, że tutaj będą sypialnie.
No, można. Czekaj, masz trochę kamienia jeszcze? Zostało ci?
Daj kamienia? <laughs> Dobrze, proszę, daj ci kamienia.
Bo chcę piec jakoś.
Będzie cieplej, zapewne.
O, w sam raz. No i jeszcze chcę może coś przerobić. Tutaj mam jakiś materiał dziwny. Cynę chyba.
Mhm.
Ale wolę to...
Od kogo?
Nie, wy, wydobyłem.
Wy... Wy do... Wy do co?
Wydobyłem.
Mhm.
O, dobrze.
Daj mi jeszcze jedną pochodnię.
Masz tu oświetl, mam osiem i zaraz zrobię, właśnie mam dziesięć patyków w sam raz i dziesięć węgla, to zrobię pochodnie. To będzie na jakieś wyprawy. Dobra, to tu wsadzę to i to i to i to. No i nie obrażą się, jak zabijemy trochę świnek, oni, one tam je mnożą. Pójdę, bo się nam trochę kończy jedzenia.
Dobrze.
Wow.
Nie mamy łóżek.
To się zrobi!
Słyszysz? Okej.
Znajdziemy jakieś wełny, cokolwiek.
Mówił, żeby zostawiać cztery, to zostawiłem cztery, żeby przynajmniej dwójka zaszła w ciążę, czy coś w tym stylu.
Mniam. Zgłodniałem, daj mi trochę.
Czekaj, upie- upiekę tylko. A co, już skończyło ci się jedzenie?
Mam jedno jabłko. Oczywiście mogę pójść do lasu po kilka staków.
Jeżeli znajdziesz, to kilka prawdopodobnie tutaj będzie.
Hmm. Nie wiem, jak...
I poch- pochodnie zaraz postaw.
Gdzie?
W naszym domu.
Okej. A wiesz co, wracam.
Aha.
Boję się tych terenów tych lasów.
Znalazłeś coś? Nie.
Co?
Znalazłeś coś? Nie.
Nie.
No, dobra, to ja tutaj piekę schaby, a tutaj mam cynę, to ją schowam na razie. O, masz rybę, rybę też upieczymy. I masz, masz tylko...
Nie, to jest moje dziecko.
No, serio martwa ryba? Dobrze.
To było moje dziecko. Nie, w sumie to tutaj mam. Och, tak słodko.
To ja upiekę to.
U. Właśnie, powiększyłem naszą wannę trochę. Teraz jest sześcioosobowa.
A masz jeszcze jedno siodło? Chyba kupowałeś.
Tak.
A to dobrze.
Dajcie ja. I tu jeszcze miałem przez przypadek ten.
To ja wezmę jeden workbench, znaczy stół będę miał ze sobą.
No to tak, ja mam przy sobie miecz ten zwykły, kilo i ma dwie małe siekiery. Czekaj.
Umiałeś jeszcze jedne drzwi? Dobra.
Dzisiejszego dnia to ja będę się nazywać Edward Siekieroręki.
Siekiero ręki.
Tak. Spójrz.
Mam trochę mączki kostnej, przyda się. Na razie nie, na razie schowam. Sprawdzę tylko, co mam w plecaku. Mam jakieś totalnie bezużyteczne rzeczy, zaraz poukładam. Mączka kostna, smycz schowam. Mam ten list. Co z nim można zrobić w sumie? Bo mieliśmy dać...
No.
Ten Ringo jest, tak?
No tak, fajnie było pogadać z królem, bo zbudowaliśmy dom tuż przy ich domu, yy, zamku, czy forcie, czy fortecy. Dobra, no ale co? Wybieraj, co robimy pierwsze? Możemy udekorować swój domek, albo pójść powiedzieć, że go zrobiliśmy. To w sumie logicznie by...
Ja wolę pogadać z tym typem, może coś mu się stało, skoro on tam nie wychodzi cały czas.
Dobra, podejdźmy, zobaczmy, jak to wygląda z bliska.
Mm, dzięki.
Serio.
Postawiłeś pochodnie, postawiłeś, okej. Nie biegnij, znowu się zmęczysz i znowu będziesz żądał jedzon- <laughs> jedzenia. Konie kupimy później, jak będziemy chcieli się gdzieś dalej wybierać.
Sprzedawca sprzedaje coś nowego?
Nie biegnę.
Wędkę sprzedaje za jednego golda, to będziesz mógł sobie później połowić, nie będziesz narzekał na jedzenie. Tych ryb jest tam dużo.
Okej. Oj, przepraszam, że cię popchnąłem. Dobrze, cześć, miłego dnia.
No to już to jest zamknięte.
Mogę to wyważyć kilofem, ale tak w sumie to...
Nie, to się raczej nie będzie moralne. Chociaż...
Czekaj. Ty widzisz to drzewo? Au.
No. No widzę.
Może ten, wiesz.
Skoczyć?
No, masz inny wybór? No, jak musimy się tam dostać, a skoro on siedzi tam od kilku dni, to może tam siedzieć przez kilka dni jeszcze. Wątpię, żeby król tak długo chadzał piechotą. Dobra, no to jak rozdzielamy się, szukamy tego samego wejścia, gdzie ty jesteś?
Jestem prawie, praktycznie na górze, patrz, stąd mogę już skoczyć.
Czekaj. Ała.
Brawo.
Pójdę naokoło, zaczekaj na mnie.
Uh. Mm. Tak, stąd też można wejść. Są dwa wejścia.
Biegnę! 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 Czekaj. A które jest bardziej hardkorowe?
To drugie raczej.
Okej, już jestem. Czekaj, wejdę tym drugim. D- dawaj, na raz, dwa, trzy wchodzimy dwoma wejściami. To będzie tak pokojowo nastawione, co nie?
Pokojowo na pewniaka.
Tak.
Tylko że tutaj boję się, że spadnę, ale to mi... Dobra.
Zaczekaj. Jak widzisz mnie?
No widzę, widzę.
To z której strony bierzesz ty?
No ja z tej, ty pójdziesz z tamtej. Chyba że chcesz na odwrót.
Lewa, prawa.
No spacz, stąd.
Wow.
Uważaj na siebie.
Masz coś do jedzenia?
No. Trochę steków jeszcze mam. Patrz, stąd można wskoczyć. Dam ci siedem.
Nie, ja pójdę tamtędy. Zawsze mogę znaleźć coś ciekawego, chociaż pewnie nie.
Już noc prawie.
Uważaj, żeby nie spaść, bo nie będę zbierać swoich trupów.
Wzajemnie.
Połamania nóg. Okej. Na raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Okej, jestem. Jest ta flaga.
Dobra, to ty pierwszy, bo ty masz ten. A, wiatr mocno dzisiaj wieje. Dawaj.
E, witaj!
Przebywamy w pokoju.
Co, nie chcemy cię zabić, mamy dla ciebie ten list.
Myślał, że chcemy go zabić.
No wiem, słyszałem, że stoję obok ciebie w palancie.
Paranoja, no właśnie. Jakaś paranoja, parano, paranoja.
Nie, może po prostu się boi. Powiedz mu, wytłumacz mu. Chyba że chcemy go zabić.
Nie, nie chcemy.
Okej.
Dobrze, no... To, no to misja w sumie wykonana, tak? Może...
Nie, a czekaj, a pogadaj z nim jeszcze.
Ja?
No.
Co?
No, nie oddałeś listu.
O, oddałem już, okej.
No. Może pogadaj z nim o nagrodzie.
Hmm. A co z nagrodą? Do handlarza. Dobrze.
Okej, później z nim pogadamy, jeszcze nie. Ale zapewne ty naciśniemy to?
Nie, ale jeszcze coś wybuchnie. Oni mają pewnie tu swoje sekrety, lepiej ich nie ruszać. No zostaw to już otwarte. Au.
Oj, sorry, wybacz, myślałem, że to ork.
Super.
W czapce ze skóry.
Chodź, może prze-, prześpimy się w tym, w nowym domu.
No, nie mamy łóżek, to jak coś. Chyba że pożyczymy od nich.
Pogadaj może z kimś, spytaj się.
Okej, no to ja się zapytam, a ty prześpij się w tym.
A ja pójdę już do domu, najwyżej przyniesiesz te łóżka.
Okej.
Już tam orków widzę, jak walczą. Co, Edward Junior? <laughs> Poważnie. No cóż. No, jeszcze tutaj. Ach. Masz węgiel?
Okay. Pomóż mi to wciągnąć.
Ach.
Ach. Wiesz, jakie to ciężkie? Dwa łóżka na plecach. Duże materace. Chodź.
Masz trochę węgla?
Ech. Nie mam.
Nie chcę dawać pie-, do pieca drewna. Mamy jeszcze rybę i cztery steki do upieczenia. Nie mogę...
Nie, dobra, chodź spać. Nie mam przy sobie pięć, starczy mi.
No wiem. To do... dobranoc.
Dobranoc.
O. Znowu spać? Zawsze śpimy w zbroi. Moja jest już mocno zniszczona, przydałoby się.
No. Nie wiem czemu.
Od tych wiecznych walk pewnie.
Bo lepszy, była przyczepiona specjalna kartka, że przetrwa długo. Czekaj nakarmić Juniora.
Nie, że doda... Mówili, że doda... Znaczy, że da, daje życia, a nie pancerza.
Co?
Dobrze, no to co możemy jeszcze zrobić w sumie? Żyjemy tak prawie jak w domu, ale trochę tęsknię jednak jeszcze.
Nie no cóż.
Zwłaszcza za tym emeraldem, który został chyba.
Dobra, pauza.
<laughs> Powinni tutaj dać jakiś płot koniecznie. Opustoszał trochę ten staw. <gasps> O! <laughs> Dzięki. Przestań, Edward!
Ach.
Jak nie będzie co jeść, to najwyżej zabijemy twojego Edwarda i jego kolegę.
Nie! Chyba ciebie.
I zjemy.
Ile z ciebie dropi? Trzy staki boczku? Cztery staki tłuszczu? Patrz na ten gruby ryj.
<laughs> Cicho, jestem chudszy od ciebie. To...
Jesteś po prostu lepiej wyżywiony, bo matka ci karmiła, bo wiedziała, że jesteś nędzny.
<laughs> Tak.
To był tajny plan, o którym ci nie mówiliśmy, że zjemy cię.
<laughs>
Dobra, no to idźmy.
Ale gdzie? U! Właśnie, przecież chyba się nie obrażę, jak pozbieram im trochę tego.
A ja nie wkurzam się? Ja bym się wkurzył, jakby mi ktoś chodził po polu. Ej, ty!
No zasadzi, zasadzimy od nowa właśnie. Ty się chyba lepiej znasz na polu niż ja.
Na czym?
Jestem, jest, no na tym byciu farmerem.
Owli, lowly, lowly. No a kto dorabiał na boku? Jako farmer.
Wow, nie, dobra, już koniec. Mam siedemdziesiąt ziemniaków i
A ja wszystko wydałem po to, żeby właśnie odłożyć i zjadłem trochę. No i zostało mi pięć ziemniaków. No to ty odłóż to, co masz i pewnie trochę ci zostanie.
to ja odłożę same marchewki w sumie.
Marchewki są smaczniejsze. A bierzemy zboże?
Nie, wiesz, i tak już dużo wzięliśmy. Zaraz posadzę tutaj marchwie.
Ten gość się na ciebie dziwnie gapi.
Trudno. Przywyknie. A to nie jest ten, co ci pomagał?
No tak. Dlatego chyba cię nie pobije. <laughs> Ha. Ha.
Dobra, to chodźmy gdzieś, nie wiem, pozwiedzać. Przy właśnie, mieliśmy pójść do jakiejś może... <laughs> Znaleźć jakieś jas <laughs> jaskinie.
No dobra, no to...
No błagam, co ty robisz?
<laughs>
Tam on sprzeda, sprzed, kupuje takie rzeczy, więc przydałoby się coś znaleźć.
Żartowałem. Zaczekaj. Sprawdzę swój plecak.
Głupie motyle.
Okej, chodźmy.
Wcześniej szliśmy na południe, myślę, że dalej warto tam iść?
No, miałbym.
O, ale klif. Pewnie byś mnie od razu zepchnął. Ładnie tu. To idziemy.
Dobra, to idę.
Gdzieś. No w sumie to, ale gdzie ty idziesz?
Trzymaj się blisko.
Nie, nie idź! Trzymajmy się razem lepiej. Ładnie tu, nie?
Powiedział, spadaj.
Powinni tutaj coś zbudować, powiększyć tą swoją wioskę, a nie tak gnieździć się, pomimo tego, że no...
No tak, to było tru-, nie, w sumie to było trudne do obrony, chyba że zrobiliby na stromych zboczach. W ogóle uważam, że to ciężkie. O, o, o. Chodź.
Co, gdzie jesteś, bo nic nie widzę. Au.
Tutaj w dziurze.
Jaki... Aha, i... a dobra. O, tam jest...
Nie wiem.
Zarośnięty kamień.
Ale zaraz sprawdzimy.
Oni by to nie odkryli? No błagam.
Tu pisze coś. Nie wchodzić, coś w, w innym języku, śmierć, mnóstwo czaszek. Nie wiem, rozwalamy.
Ech.
Czekaj, słyszysz co?
Co?
Słyszysz coś? No, chodź tu.
Nie wiem, nic nie słyszę.
Takie, takie...
Tam coś jest. Jezu, nie! Ała, au, ty idioto!
<laughs> To był ostatni raz, obiecuję. Dobra.
Kurde, co to jest? Co ty robisz? Co to jest?
Dobra, chodź tu.
Co to jest? Co to do cholery jest?
Ty stań z tyłu.
Jakieś kampery małe.
Co?
Kampery małe.
Dawajcie P V P, frajerzy.
<laughs>
Ty rozwalaj ich spawnery, bo widziałem jeden.
Jakby się kampił wszędzie. Po prostu jakieś małe shity. <gasps> Co ja widzę? Emerald tam chyba był. Nieważne.
Pomóż mi.
Mówię, żebym stał z tyłu.
Ech.
Nie, zaraz, muszę znaleźć koniecznie żelazo. Emerald, zaraz. Zniszcz to.
Kto to jest? Ej, on nas nie bije, to pogadaj z nim.
Czekaj, tylko te małe... Te, o, zabij.
Ej, mi się, ja się boję, że on mnie zabija. Daj mi coś do jedzenia.
Co?
Daj mi coś do jedzenia.
<laughs> Serio?
To jest pójść na dół.
Widzisz, co on mówi? Znaczy, słyszysz, co on mówi?
O. Nie. Mi się wydaje, że nic nie mówi. Jak dla mnie to on stoi i milczy. Chyba że ty z nim gadasz, ale nie wiem jak. Przecież ten...
Co, jakieś szepty? Szepcze do mnie.
On... Coś mądrego mówi?
Nie. Coś o śmierci, jakieś piski. Edward był dobrym przyjacielem, powiesz to, wbijając mu sztylet w plecy. <laughs> Nie.
Schowaj to.
Schowaj tą rybę.
To są diamenty. I piece.
Ale...
Pewnie puste.
Są piece? O, to...
No.
Ale to dobrze, to... Co to do cholery jest?
To, a to? Jak dla mnie to jest bardzo duży, brzydki pan. O, patrz, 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 patrz. Jakieś elfickie rzeczy.
Czekaj. <gasps>
Ty je weź później je ten, bo ty jesteś z tyłu, ja muszę walczyć.
Czekaj, to strzały. Jakie ty masz budki?
Mm, żelazne, prawie całkowicie skończone.
No to weźmiesz elfickie, tu jest elficki miecz, to ja wezmę i jest tarcza. Tarczę wziąłeś?
Teraz sobie zachowam.
Dobrze, to...
Czekaj. Mam taką samą i całkowicie prawie niezmarnowaną, więc w sumie nie jest mi potrzebna, ale zachowam ją na wszelki wypadek. Rozwalimy go? Pozbieraj tutaj te złoża.
Nie, bo muszę najpierw zebrać żelaza i przytopić, żeby mieć ten. Yy, że...
Co ty trzymasz? Ej, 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 to świeci.
No właśnie, to jest ten elficki miecz.
Ej, to świeci. Ej, a może to świeci, gdy wyczuję wrogów?
Nie wiem.
Słyszałem o takich mieczach.
O, jest żelazo, dobrze. To ja je tutaj wezmę.
Mogę z nim walczyć?
Czekaj, ja chcę to po prostu zobaczyć. Otruję go, czekaj.
Patrzy na nas. Ała, nie wiem.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się! Strzelam do tego czegoś. Oby umarło szybko. Używaj tarczy. Wow, co to? Mówi, to nie jest koniec.
Tak, słyszałem. To akurat chyba tak.
O, duszko. Co to, co to było?
Spójrz, krew.
Było cięższe do pokonania niż inni przeciwnicy.
O, oj, Tomek, chodź tu, zobacz, tutaj mamy taki...
Tomek.
Ja chcę muszkiet.
O, muszkiet!
To jest stary, przecież kiedy ostatnim razem widzieliśmy muszkiet?
Jak przyjechał tam ten bogaty ten typ do wioski.
Ej, dobra, marynarzyk to bierze muszkiet?
I jeszcze to, to bojowy ten, to, to ty dostaniesz od razu. Będziesz miał chyba, nieważne, trzymaj. Tak samo weź dzidę. Wiesz co, już nie chcę tego, tej dmuchawki, możesz <laughs> sobie wziąć.
Co mówiłeś?
Już nie chcę tej dmuchawki, możesz sobie wziąć.
Okej.
Ale ja biorę muszkiet.
No wiesz, no dobra, będzie strzelać.
Ma tylko trzydzieści dwie kulki i jest ciężko dostępny, więc...
Daj to.
Masz. I to są strzałki. Ech, będzie mi go...
A mi nie.
Ale mam muszki.
Aha. Dobra, tutaj coś jest. Fuj, ej, ja w to nie wchodzę, ty tu babraj dłonie. A wiesz co?
Czekaj, mam... Ej, masz jeszcze te budki. Dałem ci tutaj budki na do...
Czekaj, jem.
O Jezus, przestań. Obrzydliwe.
Niam, niam, niam. Chcesz trochę?
Weź te budki. Ja... Y, nie ma tu więcej żelaza? Włożę do...
W sumie elficka zbroja jest tak sama. Nie czuję różnicy. Dobra, więcej piecyków, piecyków do domu.
To ja czekaj, ja tam przetopiam, przetopią żelazo, żeby był na kilof. W sam raz, bo są trzy.
A masz y, węgiel?
No, zebrałem wcześniej. O, dobra, jeszcze emerald, to w sam raz się sprzeda. I coś tu jeszcze jest obok tej krwi. Co?
Co? Idę.
Element ziemi.
Przydałoby się...
Przyjrzyj się temu w sumie. Ja, z tego, ja nie uczyłem się o magicznych przedmiotach, raczej o pospolitych. Przyjrzyj się.
Dawaj.
W sumie...
No cóż, jak dla mnie są to trzy ziemniaki zlepione dżemem agrestowym. Mogę to zjeść?
<laughs> Nie. Widziałeś tutaj gdzieś...
No ciekawy jestem, co by się było.
A nieważne. Dobra, mam drugi kilof jak coś i najwyżej się wykopię trochę kamienia, to się z kamienia zrobi. Żeby tak bardzo nie marnować. Jakiś, w ogóle tutaj są groby, mam nadzieję, że typy się nie obrażą. Ej, wypuściłeś chyba strzałkę. Nieważne.
Sorry.
Złota trochę to weźmę. Weźmę.
Ja tutaj nadal słyszę te potworki.
Jeszcze żelazo. Wygląda na jakieś katakumby, cmentarz, a jednak dużo tutaj materiału.
Dobra, ja mam dość katakumb na następny, na następnych kilka godzin.
<laughs>
Ale tylko katakumb, możemy nadal zwiedzać. Wykopałem tutaj trochę kamienia.
Ej, masz jakiś kilof jeszcze?
Co?
Masz jeszcze jakiś kilof?
No mam. Żelazny... Au, ale w połowie, w połowie wykończony. Ty naprawdę, ej, ja się boję.
Dobra, to jak coś to mi...
Może... W ogóle co to jest za ogniowy ten? Czekaj. Padł.
Czekaj, schowam do mojej saszetki jakieś niepotrzebne rzeczy jak na razie. To, to...
Ej, wiesz, spróbuję go zabić.
Co?
Nie mogę, odbiłem się od niego strzały.
O cholera.
Szm-
No wiesz co?
Szmaragd, nie emerald w sumie.
Mam pomysł. Zostawmy go tak, jak jest. Chodź.
Co? Nie, weźmy to. Aha, ten typ.
No.
Wow, wróciłeś go?
Nie obraził się i jest cały... Ej, ja wykopię ten emerald.
Dobrze.
Wow. Słyszałem wybuch. Mam jeden emerald, będzie trochę golda za niego.
To daj, bo ja już trzymam.
Złotowany.
To są szmaragdy. Tak samo w- wydobędę szybko ten diament.
Ła. Kto zbudował tak idealnie chamskie dungeony, żeby się psuły?
Lapis. No ja to pozbieram. Daj mi ten sz- szmaragd. Schowam go.
Tutaj.
To na razie przytrzymam. A i tu strzałki. Strzałka jakaś wypadła to. To monety na razie.
Dobra, wybiłem wszystkie te frajery. Co zrobić z piecami? Wziąć je? Mi się wydaje, że
Nie, no weź może jeden, dwa i już. I chodź, dam ci strzałkę, bo wypadła jakaś. Wow. Uch, gdzie jesteś?
mamy tutaj kilka pieców. Będzie nam starczyć.
Chodź, masz. Strzałkę tutaj.
Dobre.
Czekaj, gdzieś tu jeszcze jest?
Poisonous. Sprawdź, ej, złoto wziąłeś.
Są tu jakieś przejście z jaskiń. Weź, ma, masz trochę coś, coś, nie wiem, w kop, cokolwiek.
Czekaj, ja się tym zajmę. Chodź. Ty tam coś jest.
Tam się coś świeci.
No.
Y. Czekaj, we, wejdę tam z muszkietem, to się...
Ty pierwszy tym razem? Ała. Nic.
Weź zbierz ten węgiel jak możesz, a ja żelazo. O.
Mnie jeszcze chwilę potrzyma to.
Zrobiłem dwa kamienne i jeden żelazny, jak coś.
Okej.
Oj, no to co się nam nie przyda, sprzedamy, będą pieniądze, kupimy to, co potrzebne. Może jakiś inny tutaj przyjdzie y, sprzedawca i będzie inne przedmioty sprzeda.
Słyszałeś to?
Ej, czekaj, ty ten element y, odłożyłeś? Czy element ziemi odłożyłeś, czy?
Gdzie? Mam go przy sobie.
To dobrze. Co to? Jakiś obóz?